Na. A na na, na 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 na. Mija wiele lat, to nie był nasz czas. Dużo się zmieniło, wszystko się skończyło. Walczę, by zapomnieć, by już nie mieć wspomnień. Wybrałeś tę drogę, już ci nie pomogę. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś nią, dotykasz się wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś, miły, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas czasu, nie ma nas. Jesteś gdzieś daleko, już nie cofnę swego. Upadałeś nisko i straciłeś wszystko. Pożegnałam się, już nie odzyskasz mnie. Zamknęłam ten dział, nie chcę więcej raz. Nie mów nic, daj mi żyć, nie chcę się męczyć znów. Szkoda słów, odejdź już, nie ma i nie będzie mnie tu. Oddaliłam się od ciebie, strata czasu, nie chcę więcej cierpieć i patrzeć, jak jesteś nią, dotykasz się wciąż. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś, miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas czasu, nie ma nas. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas czasu, już nie ma nas. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Nie zabiłeś tę miłość, zabiłeś nas. Odejdź proszę, odejdź, gdzie się da. Nie ma dla nas czasu, nie ma nas. Nie chcę więcej słuchać twoich kłamstw. Zabiłeś tę miłość, za- zabiłeś nas.
No i to by było na tyle i myślę, że wam się spodobało. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę. I no i zapraszam na mojego bloga, nie wiem jakiego blogu, bloga, yy, żeby, pol, żeby polubić mojego bloga, sam mój kanał, jak coś yy, nazwie oczywiście. Yy, no i do zobaczenia w następnym filmiku, yy, w którym zaśpiewam piosenkę Dawidka, Dawida Kwiatkowskiego pod tytułem yy, Jak zapomnieć. I zaraz wam pokażę Dawidka Kwiatkowskiego. Pisarz. No i tutaj jest. Lubię go. To więc myślę, że wam się spodobało i do widzenia i pa do następnego filmiku.